Tak, posiadanie piłki na razie dla Sebastiana Mili, ale jeżeli chodzi o liczbę goli, to cały czas Robert Lewandowski. 56. gol w reprezentacji. Jeden z ważniejszych, biorąc pod uwagę te ostatnie tygodnie.
No na pewno ważna bramka. Można powiedzieć, że też po jakimś dłuższym okresie, więc na pewno się cieszę, że udało się to dzisiaj. Zdawaliśmy sobie sprawę, że to będzie ciężki mecz i może nie aż tak, że będziemy musieli czekać do 75 minuty, żeby strzelić pierwszą bramkę, ale z drugiej strony no w pierwszej połowie mieliśmy sytuację, nie strzeliliśmy, no i tak to jest. No to takie mecze będą, jeśli my nie postawimy szybko tej kropki nad i albo jakoś w pierwszej połowie, to zawsze będzie ciężko, ale na szczęście udało nam się zdobyć te 3 punkty, są 6 i taki plan był przed zgrupowaniem i go wykonaliśmy.
Sam miałeś dwie sytuacje w pierwszej połowie, kiedy świetnie przyjąłeś piłkę, w ostatniej chwili zablokował cię Steinbors i potem piłka trafiła w słupek.
No zgadza się, były te sytuacje, myślę, że jakbyśmy strzelili szybciej tą bramkę, to pewnie i łatwiej by poszło, ale to jest piłka nożna i tak jak dzisiejszy mecz pokazał, czy to u siebie, czy na wyjeździe, z każdym przeciwnikiem nie będzie nam łatwo i my musimy przede wszystkim skupiać się na sobie, na tym, jak operować piłką, bo pewnie w każdym meczu będziemy mieli tą piłkę przy nodze i musimy lepiej to rozgrywać czasami szybciej, żeby też nam łatwiej się grało.
Troszkę to wykrakałeś w swoim wywiadzie po meczu z Austrią.
Często <laughs> rzeczy, które mówię, czasami chciałbym nie mieć racji, <laughs> ale jednak czasami widzę, co się dzieje i wolę o tym powiedzieć, żeby ewentualnie też reagować i poprawić to przed meczem, a nie ewentualnie jak będzie już za późno.
To masz w takim razie już receptę i przyczynę tego, dlaczego trudno dwa mecze w krótkim czasie zagrać na podobnym poziomie?
Przede wszystkim dzisiaj zagraliśmy chyba trochę za wolno. W pierwszej połowie graliśmy tą piłką za długo, też staliśmy w miejscu z piłką i z tego wynikało, że jednak nawet jak skrzydłami próbowaliśmy grać, to zawsze byliśmy trochę spóźnieni za obrońcą i te pół sekundy ułamka zastanowienia nad rzutką, nad zagraniem powodowało to, że później mieliśmy przeciwnika. I wydaje mi się, że też chyba zabrakło nam takich przy rozgrywaniu, przy tym jak mieliśmy piłkę przy nodze, automatyzmów, które spowodowały, że te sytuacje byłyby takie klarowne.
Ale jest 2-0 i to jest najważniejsze, jesteście liderami.
Na pewno. Myślę, że z każdym meczem będziemy grali lepiej. To jestem tego pewien i w czerwcu, nawet jak będziemy mieli 2 dni, 3 dni dłużej zgrupowania, to efekty na pewno będzie widać w tym pierwszym meczu i w tym drugim, mam nadzieję, bo my będziemy się rozkręcali i na pewno będziemy jeszcze lepiej grali.
To życzę powodzenia w takim razie.
Dziękuję, nie dziękuję.
Kapitan strzelec gola i Robert Lewandowski.